Większość osób nazywa mnie Skorpion.
Dzień dobry, tak, tak.
Tak oryginalnie jestem blondynem.
Każdy ma swoją historię.
Wychowuję się z cyganami, no.
No to co tutaj szukać, no.
Bo pierwsza dziewczyna chciała, żebym był...
No każdy sobie sam dobiera towarzystwo, jak uważa, no.
To muszę uważać, jest lekki przypał.
No nie, no nie, no nie róbmy sobie jaj. Ja mam w życiu y, pewne priorytety, ale no to...
Zawsze od urodzenia miałem dwa wybory.
E, I...
Chciałem być policjantem. Za dużo przypałów, więc
Bo życie, życie nas zweryfikowało.
siedzę teraz za kratkami, pałami.
Nie, nie, to jest inaczej.
Pały mnie gonią, ja mam ich w dupie. Siedzę, kurwa, chyba za nic.
Ja mam grubą skórę, po mnie to tam spływało.
Zamknęli mnie, kurwa, cele jebane. Nie wiedzieli, co ja miałem właśnie w planie.
Wtedy, kiedy ja, kiedy, kiedy ja byłem w celi.
Lecz się nie dało, bo mnie zgarnęli, nic nie widzieli, choć usłyszeli.
Nasze sprawy są całkowicie wyczyszczone, tak.
I de la fou, chez François, j'ai la parfum parce que moi.
E,
On fait tomber, ich, et pas c'est de faut que me desso, chez les papas, fait non que te esso.
ce n'est pas sens le sujet de, de, de public discussion de provocateur.
Chez les quatorze khanam de vere ratke, ponte te donze jo finach tatke. J'ai le parfum fatin an Martin don te don se te vont te marde.
Que demande? Que demande?
Palais pas con, palais pas ta on.
Que demande? Tyle.
Bonjour.
Dziękuję również.